Gdzie w tym wszystkim jest Polska? U nas w grze jest przede wszystkim kwestia ewentualnego wysłania żołnierzy. Drobny niuans, który się pojawił w wypowiedzi pana premiera Tuska. Moim zdaniem trzeba się bardzo uważnie przysłuchiwać temu, jak są formułowane te zapowiedzi. On powiedział tak: my się na pewno na żadną pierwszą linię frontu nie będziemy pchać. A co z drugą linią frontu? Co z zapleczem? Ja myślę, że tutaj presja, i teraz pytanie, z której strony, z obu kierunków jednak, wywierana na Polskę będzie bardzo duża. I obawiam się, że już teraz zaczyna się gra na rozmiękczenie tego stanowiska żadnych polskich żołnierzy na Ukrainie.
To kolejna ilustracja paradoksu, o którym mówimy także w tych programach nie od wczoraj, mianowicie, że polscy politycy mający ciasno zaciśniętą gdzieś na nadgarstkach pętlę sondaży muszą grać na arenie europejskiej najbardziej proukraińskich, a zarazem z powodu tych samych sondaży na arenie wewnątrzkrajowych polityków najbardziej antyukraińskich. Polska klasa polityczna utożsamiła nasz interes narodowy z interesem Ukrainy. To zawrócenie z tej ścieżki będzie wymagało szczególnie ostrego, powiedziałbym, dania po hamulcach i próby zawrócenia bardziej zapalonego.
Na ręcznym.
To skutkuje zachowaniami wprost komicznymi, a jednocześnie nie ma od tego ucieczki, bo tak wyglądają badania opinii społecznej w Polsce, co generuje większe poparcie wtórnie dla polityków Konfederacji, którzy po prostu na tych postawach by trwali od dawna.